Dobra, dzień dobry. Mamy tutaj do przedstawienia nową deskę firmy Skate Out Out Blue marki Biedronka. Widzimy tutaj, jest bardzo idealna do surfowania po stokach, a także po wiejskich drogach.
Ona boli to pizda nie skoczek.
Właśnie słyszeliśmy wypowiedzi Hanabalda. <laughs>
A to małysza.
Właśnie tu widzimy.
Małysza.
O tutaj, o, proszę bardzo, widzimy bardzo idealne zagięcie. O tutaj bardzo wyprofilowana deska. Gdy zakupimy, zadzwoni Państwo w przeciągu 5 minut, dostaniecie gratis tą oto deskę do wyczynowych sportów walki, takich jak wrestling na Bieżynie. <laughs>
Kurwa, nie grzybi, kurwa. To pizda nie skoczek.
Nie, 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 nie. Tutaj właśnie, tak, dwie deski są bardzo identyczne. Zaprezentuję, jak się na nich jeździ. Tutaj mamy deskę numer 1.
No.
Dobrze, dziękuję, do widzenia. No.
Najnowsza deska do skateboardingu marki Stefan. Hanabal to pizda nie skoczył. Sprzedajemy ją w Tesco za 5,55, kurwa. Chcesz kupić dwie deski? No i oglądać kolorem cenie. Za darmola. To jest zajebista deska. Kurwa, nie wiem, co dalej mówić. Można ją, można skakać ją na rampach. <laughs> Można czyścić sobie nos <laughs> w gilach. Koniec.
Sud, nord, est, ouest, on est là. On a la baraka, même sortie des favelas. Qui peut nous arrêter? Fada. Les HLM sont trop déterminés, trop déterminés. Sud, nord, est, ouest, on est là. On a la baraka, même sortie des favelas. Qui peut nous arrêter? Fada. Les HLM sont trop déterminés, trop déterminés. En tête à queue, je me gare.